Witamy wszystkich serdecznie w Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Hondy Civic ósmej generacji w wersji sedan, czy też czterodrzwiowej z dwa tysiące jedenastego roku. Silniczek jeden osiem, sto czterdzieści koni mechanicznych. To jest taka niecodzienna wersja Civicka produkowana w tym przypadku akurat chyba w Turcji. Oczywiście na japońskich komponentach nie ma tutaj mowy o żadnych kompromisach. Tak jak widzimy, silniczek jeden osiem znany doskonale z nowszych, jak również i yy, teraźniejszych modeli Hondy Civic, Hondy Accord, Hondy C R V, H R V. Jest to bardzo dobra, sprawdzona jednostka o pojemności jeden osiem litra, sto czterdzieści koni mechanicznych, świetnie współpracująca z instalacjami gazowymi. Istnieje przekonanie, że Honda do gazu się nie nadaje. Muszę zaprzeczyć, sam jestem na co dzień użytkownikiem Hondy, świetnie się sprawuje od ponad stu tysięcy kilometrów. Złego słowa nie dam na ten temat powiedzieć. Tutaj mamy zamontowaną instalację B R C Sequent dwadzieścia cztery jedenaście, czyli ten produkt, o którym bardzo często mówimy. Często mówimy dlatego, że jest dobry. Polecamy go dlatego, że jest dobry. Kwintesencja dobra. Tutaj mamy komputer sterujący instalacją Sequent dwadzieścia cztery jedenaście do aut trzy oraz czterocylindrowych. Czyli przede wszystkim jest bardzo precyzyjny, jeżeli chodzi o dawkowanie gazu, o przeliczanie parametrów. Nie ma z tym żadnych najmniejszych problemów. Tutaj widzimy listwę wtryskową. Troszeczkę może światełka dodamy. Mamy listwę wtryskową, pomarańczowe wtryskiwacze odpowiednio pod parametry silniczka. Mamy filtr fazy lotnej. Tam w głębi widzimy filtr fazy ciekłej z elektrozaworem, z czerwoną ceweczką. Oraz tam z tyłu jest troszeczkę widoczny reduktor Genius tysiąc pięćset. Teraz spróbujemy go jakoś uchwycić. O, tam ten srebrny element z tyłu. Reduktor w tamtym miejscu ma zapewnione bardzo dobre podgrzewanie, bardzo szybkie, bardzo efektywne. Dzięki temu można idealnie odparować gaz do pożądanej postaci. Tutaj mamy jeszcze takie ciekawe urządzonko. Jest to urządzonko firmy J L M, jest to lubryfikacja gniazd zaworowych. Jest to dodatkowa ochrona gniazd zaworowych przed wypaleniem podczas pracy silnika w niekorzystnych warunkach. Tak zwana kroplóweczka dla silnika. Bardzo fajna sprawa, szczególnie polecana do aut konstrukcji wschodniej, koreańskie, japońskie. Koszt nieduży, a możemy uchronić, yy, że tak powiem, dodatkowo jeszcze głowicę. Autko spala dziewięć litrów benzyny, co daje nam spalanie gazu rzędu dziesięć litrów. Na każdym tysiącu kilometrów jest około dwieście pięćdziesiąt złotych oszczędności, czyli oszczędności wcale małe nie są.
Tutaj mamy jeszcze w tym autku niezłożone podszybie, właśnie żeby lepiej było pokazać Państwu instalację. Jeszcze raz rzut oka na całość, na przód autka. Pomimo tego, że autko jest już czteroletnie, nadal bardzo nowocześnie i bardzo świeżo wygląda. Na co dzień widujemy wersję tak zwane U F O. Ta jest troszeczkę inna. Tutaj mamy przełącznik odpowiedzialny za wskazanie ilości gazu, jak również informujący nas, czy autko pracuje na benzynie czy na gazie. Miejsce wybrane przez klienta. Akurat w tym przypadku możemy popisać się dowolnością i tam, gdzie jest to technicznie możliwe, na życzenie klienta jesteśmy w stanie wykonać. Przejdźmy może dalej do wlewu. Wlew gazu w, tej, w tym konkretnie przypadku jest umieszczony tutaj, pod klapką wlewu benzyny. Rozwiązanie dosyć dobrze znane i cenione, często wybierane przez klientów. Zaprezentuję, jak się tankuje. Jest to naprawdę bardzo proste rozwiązanie, również dla osób niemanualnych. Trudność jest na poziomie zakręcania i odkręcania buteleczki. Odkręcamy wlewik po tankowaniu. Nie potrzebujemy do tego używać żadnych, absolutnie żadnych narzędzi. Wystarczy siła ludzkiej ręki. Do takiego pierwszego oporu dokręcamy. Wszystko jest tutaj uszczelnione na takiej gumowej uszczelce, którą tutaj widzimy. Także nie ma mowy tutaj o żadnym niepożądanym upływie gazu. Pozostaje nam jeszcze czterdziestosiedmiolitrowy zbiornik, który został zamontowany w miejscu na koło zapasowe. Pojemność tego zbiornika, tak jak mówię, czterdzieści siedem litrów, zapewni nam zasięg około trzystu siedemdziesięciu kilometrów pomiędzy kolejnymi tankowaniami. Czyli jak na te nieduże auto i tutaj też ograniczoną ilość miejsca udało nam się wkomponować taki fajny właśnie zbiorniczek, który po zamknięciu podłogi bagażnika staje się całkowicie niewidoczny, a bagażnik w pełni funkcjonalny. Koszt instalacji takiej jak w zaprezentowanym autku jest to dwa tysiące osiemset złotych, a jego całkowity zwrot następuje po około dwunastu tysiącach kilometrów. Później cieszymy się już tylko oszczędnościami, dlatego warto założyć instalację gazową. Warto zadzwonić, zapytać, czy do mojego, przepraszam, czy do mojego autka jest dostępna instalacja gazowa. Chętnie odpowiemy na wszelkie pytania poprzez formularz kontaktowy na stronie w w w kropka e g p kropka p l, ewentualnie pod numerem telefonów dwadzieścia dwa osiemset dziesięć zero zero dziewięćdziesiąt pięćset cztery dwieście sto jeden. Zapraszamy do kontaktu, do skorzystania z usług na montaż instalacji gazowych oraz, e, jak również na serwis instalacji gazowych wszelakich marek. Dziękujemy, zapraszamy na kolejne odcinki.